Asia, FitLineFood. Dzisiejsza tematyka: dlaczego zdrowe nawyki żywieniowe są lepsze od diet redukcyjnych. Diety redukcyjne bardzo obciążają organizm. Trzustka, wątroba, niewydolność nerek, anemia, frustracja, zdenerwowanie, apatyczność, zmęczenie, osłabienie włosów, skóry, paznokci. Jeżeli dieta redukcyjna nie jest połączona z ćwiczeniami, również elastyczność skóry niestety pogarsza się, powodują powstawanie tak zwanych fartuszków na naszych brzuchach. Natomiast jeżeli chodzi o zdrowe nawyki żywieniowe, działają zupełnie odwrotnie. Warto je kształtować, ponieważ tylko one pozwalają poznać na tyle nasz organizm, żebyśmy mogli się znaleźć w każdej sytuacji. Nieważne, czy jesteśmy na imprezie, czy jesteśmy w centrum handlowym, czy jesteśmy w domu, czy udało nam się przygotować zdrowy posiłek, czy też nie, zawsze pomogą nam wybrnąć z danej sytuacji, ponieważ w ten sposób poznajemy swój organizm i wiemy później, na przykład po imprezie, co zrobić następnego dnia, aby nasz organizm powrócił do równowagi. Dlatego, kochani, nie stosujemy diet redukcyjnych, stawiamy na zdrowe nawyki żywieniowe, na zdrowy styl życia i na sport. Asia, FitLineFood.